Hej kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na sobotniej rywalizacji liniowo-krzyżówkowej. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie, za to, że uzbieraliście łapeczki w górę pod komentarzem Dawida, w którym prosił o pewną ilość łapek, a udało się uzbierać jeszcze więcej. Także dzisiaj powtórka z rozrywki, ponownie robimy rywalizację liniowo-krzyżówkowej, czyli krzyżówkową, czyli taka w zasadzie dogrywka. Poprzednio podpowiem Wam, że wygrała krzyżówka XXL, linie były puste. Także teraz mamy dogrywkę, która jest nam zasponsorowana przez Dawida Majoreksa. <laughs> Także lecimy sobie z drapaniem. Dzisiaj odcineczek pada trochę później, bo ze zmęczenia to trochę mi się dłużej przysnęło. A później jeszcze filmik trzeba przygotować. Ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. No to lecimy. Tutaj utworzyło nam się słowo kult. Poprzednio żadne słowo chyba nam się tu nie utworzyło w tej krzyżówce. Nie. Nie, dobra. No i drapiemy sobie literkę K. Tutaj mamy w słowie kompromis. Tutaj mamy też K. Tutaj mamy w słówku ikar, w słówku kra. I ostatnia część to tutaj mamy tak oka, kusza. I to tyle. W słowie bonusowym nie mamy nic. Ogólnie słowo bonusowe bardzo długo, jak odkrywałam literki, nie dawało żadnej litery. Dopiero tutaj na R, czy tyle liter i dopiero później I. Także te słowo bonusowe to chyba tak nam niekoniecznie chce się tutaj utworzyć. O, ale mamy za to E. <laughs> Mamy za to E, no to sobie zdrapiemy słowie Dniepr i lecimy od początku, szukamy literki E. Mamy tutaj w słowie neon. Tą krzyżóweczkę zdrapiemy sobie trochę dalej. Drugą może sobie trochę przysuniemy. Bliżej zrobimy zoom. I tak, mamy tutaj w słowie biznes, tutaj mamy E. Tutaj mamy w słowie geologia. I ostatnia część, tu mamy w słówku estragon, ner.
I to by było na tyle. Dobra. To sprawdzamy sobie następną literkę i będzie to literka D. Czyli tu już mamy w słowie bonusowym Dniepr na początku. I tutaj po kolei mamy tak. Cydr, dno, don drap. I to tyle. Teraz środkowa część. Tutaj mamy D w słowie Juda. Tutaj mamy w słówku Ada. I to wszystko. I teraz ostatnie mamy tak w słowie woda, w słowie biodro, hipodrom. O, utworzyło nam się słowo udo, króciutkie. Króciutkie, ale jest. No i więcej nie mamy, także następna literka to literka W. Nie mamy jej w słowie bonusowym, także szukamy po kolei w krzyżóweczkach. Tutaj mamy w słowie Warmia. Ja mieszkam na Warmii, Mazurach, właściwie to na Mazurach, ale tak się fajnie w krzyżówce pojawiło. Dobra, szukamy sobie teraz tutaj literki W. Tutaj mamy w słowie sowa. W ogóle tak a propos, to lubię bardzo motywy sowie. Jakieś ozdoby w sowy, figurki. Bardzo fajne <laughs> sówki teraz takie bardzo ładne robią. W ogóle ozdoby domowe takie. Wyposażenie, bardzo ładne wzory. Swego czasu właśnie sówki były bardzo modne, takie motywy sowie. Bardzo były ładne. I co my tu mamy? Teraz mamy literę B. Tutaj nie mamy B, także lecimy sobie z B tutaj. O, tutaj mamy jedno samotne B <laughs> w słowie drap. Teraz tutaj B w słowie biznes. Tutaj mieliśmy słowo moc. A to nam się otworzyło moc. Dobra, więcej nie ma. I ostatnia część. Tu mamy w słowie burza, bar. I to by było na tyle, także patrzymy sobie ostatnią litereczkę, jaką jest literka F, także bonus niestety nam odpada, szkoda. Bonusu jeszcze nam się nie udało trafić w tej krzyżówce po wznowie. Floren, tu mamy F. No taka średnio przydatna ta literka F. Niewiele ona nam tu raczej chyba wniesie do tej krzyżówki, nie, bo tutaj nie ma. I ostatnia część. Też nie mamy F. Tutaj było I, to od razu sobie zdrapię.
Że to I tutaj było. No i co? Patrzymy sobie teraz. Przeanalizujmy. Tutaj było O, czyli nam się utworzyło słowo biodro. Biodro mamy. N nie mieliśmy, P nie było, F tutaj, o, tutaj mamy F, ale nie było A. F nie było, tutaj mamy najazd oka, A nam zabrakło. <laughs> I zobaczcie, i teraz zabrakło nam A. Do tego, żeby było dobrze, bo tu mamy biodro i tylko biodro. Tutaj w środkowej części mieliśmy moc. Chyba że jeszcze coś pominęłam, ale nie mieliśmy tych liter, które tu zostały. Także niestety nie. No i tutaj, tu już w ogóle nam się nie utworzyło żadne słowo. Niestety. No zobaczmy litery kontrolne, które wyjaśnią nam całą sprawę. Mamy tutaj B, S. Czyli literki kontrolne są różne. Także krzyżóweczka jest przegrana. Zaczynamy dzisiaj pustą zdrapką, no ale jeszcze nic nie jest przesądzone. Teraz bierzemy się za ekstra linię. Dajemy im kolejną szansę na to, żeby się poprawiły, bo nie chciały być one dla mnie przychylne od czasu premiery. Żadna wygrana w ekstra liniach nie padła, nawet zwrot. To tak z takich relacji zdrapkowych. No i szukamy sobie teraz leżaczka. Tu więcej nie mamy. Dalej mamy monetę. Tutaj, o, tutaj są nawet dwie monety. Tu mamy też monetę. I tutaj. O, i tutaj. Także moneta chociaż się pojawiła w kilku polach gry. No i co my tu mamy? Diament. Diamenta chyba nie było dużo, także zdrapiemy może razem z okularami. I tak, mamy tutaj okularki. Ich jest tu więcej, ale w domyśle szukamy diamenta i okularów. Tu mamy, widzicie, diamenta żadnego, żadnego diamenta, tylko okularki. Dobra. Dalej patrzymy sobie, mamy serduszko i zdrapiemy sobie jeszcze cytrynę. Tu mamy cytrynkę.
Tu mamy drugą cytrynkę. Tu mamy serduszko, cytrynkę. Tu jest tak, cytryna, serduszko, serduszko i cytrynka. Dobra. Następnie mamy wiatrak i lody. Także tutaj mamy lody. Tutaj ciągle. O, tutaj mamy lody. Dalej patrzymy. Tu lody, a widzicie, a wiatraka żadnego nie było. Tak, żeby był tylko pusty kurs po zdrapce. I co my tu mamy teraz? Rolki. Rolki chyba jakieś były. Tak mi się coś o oczy obiło, że tu były jakieś rolki. Tak, tu mamy rolki. I tutaj. I tutaj też. O, widzicie, tych rolek trochę tutaj jest, także fajnie. Dobra, następny symbol mamy popcorn. I szukamy tego popcornu. A tu jeszcze były rolki. A widzicie, tych rolek było więcej. Ale popcorn, dobra, tu jest popcorn. Bardzo lubię popcorn, zwłaszcza taki z masłem <laughs> na świeżo. Jeszcze ciepły. Kwiatuszek. I do tego jakiś fajny film. Jeśli macie jakiś godny polecenia fajny film, to napiszcie mi w komentarzu. Ja bardzo lubię kryminały ogólnie, jakieś filmy akcji, ale jak jest jakiś fajny taki film też sensacyjny, a nawet i przygodowy, to też chętnie obejrzę. Tu mamy słonia. Słonia nie było, także zdrapiemy go razem z czapką. To już się rozprawimy szybciej z liniami, bo tutaj wygląda na to, że w ogóle mieliśmy <laughs> puste dwa symbole na sam koniec. Oj, ta zdrapka to naprawdę mnie nie lubi. <laughs> Ale dobra. Różne litery od razu, o, jak mi pokazała. Pusta jestem, to jestem. Tak, o. O jeny, ale was przepraszam, nie widzieliście tej <laughs> linii ostatniej części. No dobra. Tak się wciągnęłam, że nie było widać. No ale trudno, dobra. Następną zdrapkę zrobimy inaczej. Teraz sobie przybliżymy trochę. O. Tak będziemy sobie drapać. Teraz mamy literkę E. I tutaj mamy tak w słowie ekipa, Alfred, Lech, I to tyle. Teraz w słowie bonusowym peonie. Tutaj mamy słowie Zbigniew, echo, futro, to, o, tu hiperbola, Egipt i bem. I utworzyło nam się króciutkie słowo bem. A, i tu jeszcze było E. No i dobra, i ostatnia. Tutaj mamy tak w słowie Albert, esej. O, i utworzyło nam się słowo esej, Hades, lej, ekwipunek. Zobaczymy, jak Dawid nam wybrał te zdrapki. Bo tak sobie pomyślałam, może jak Dawid wybierze linię, to się trochę odczarują. Na razie jedna pusta. Zobaczymy, jak ta druga. Tutaj mamy C. Tutaj mamy też C. I dalej C nie mamy, także patrzymy sobie teraz tutaj. Mamy w słowie echo. Tutaj mamy C. Dalej nie mamy i ostatnia. Szukamy sobie tak. Tutaj mamy w słowie szczaw. O jeny, jak ja lubię szczawiową. <laughs> I więcej nie mamy C. Dobra, dalej mamy tutaj P. W słowie bonusowym mamy tutaj na początku peonia. Tutaj mamy P, tu mamy Pluton, ekipę, drop. Teraz tu patrzymy. Tutaj mamy kapsel, hiperbola i Egipt. Dobra, to wszystko. I teraz ostatnia część. Tutaj mamy tak Peru, ekwipunek. I to wszystko. Dobra. Następną mamy literkę F. I mamy w słowie Alfred, tomograf. I to wszystko to teraz tutaj. O, tutaj mamy futro.
I to wszystko. I ostatnia. Czy tu jakieś F znajdziemy? Nie. No dobra. No to dalej mamy literkę K. W słowie ekipa. W słowie bonusowym nie mamy. No to patrzymy sobie tutaj. Mamy tak. W słowie oko. Tu więcej nie ma, to teraz ta strona i tu mamy tak. Kolizja. Kapsel. Tutaj mamy K. I to wszystko. I teraz ostatnie mamy tak. Aktor, smok, rok. Więcej nie mamy, także patrzymy sobie ostatnią literkę. Jaką będzie literka O? Tutaj mamy w słowie bonusowym peonia, ale niestety ono nam się nie otworzyło, bo nie mieliśmy N i nie mieliśmy literki A. No ale zobaczmy sobie z ciekawości, nigdy nie drapałam, co tam jest, a byłaby stówka. No dobra, no to zobaczmy sobie teraz, czy mamy tu literę O. Tu mamy O, tu mamy oko. To nam się słowo oko otworzyło. Tutaj mamy comograf, imiona. I to wszystko. Teraz tutaj mamy kolizja, echo. O, otworzyło nam się słowo echo, czyli już mamy echo i bem. Może jeszcze coś nam się tutaj przypląta. Tu mamy tak, hiperbola. <clears throat> I to wszystko. I teraz ostatnia część. Tutaj mamy tak, lato, tak, no mamy lato faktycznie. Mamy lato, a u mnie pochmurno. Nie jest zimno, ale jest pochmurno. Słoneczko jest za chmurami dzisiaj, przy sobocie. A jak tam u Was w sobotę? Pogodnie, słonecznie, żar z nieba, czy raczej pada? Jak tam jest u Was? Dobra, czyli tutaj patrzymy, że nie mamy literki O więcej. Także chyba niestety, no tutaj nam się żadne słowo nie utworzyło. Ja zobaczę jeszcze, czy czegoś nie pominęłam, bo to już ostatnia krzyżówka nasza dzisiaj. Tutaj mamy B, jeszcze nam zostały ekstra linie. Może one coś dołożą do tego wyniku, żeby nam się Dawid tutaj nie załamał. <laughs> Tutaj mamy smok. Smok i esej.
Smok i esej, czyli dwa słowa. No więcej nie widzę. Jak coś pominęłam, no to najwyżej będziemy później się doszukiwać. Tutaj mamy echo i bem. <clears throat> Echo i bem. Więcej też tutaj raczej nam nie wyszło słów. No nie. I teraz tu. Tu to już w ogóle nie widzę <laughs> żadnego słowa. No dobra. To zobaczmy sobie literki kontrolne. Czy one nam potwierdzą to, że jest przegrana, czy raczej powiedzą, że jest wygrana. Nie, no mamy tutaj różne litery. Także niestety krzyżóweczka jest pusta. A przegrana mnożona razy 1. Także tylko jedna przegrana. <laughs> Ja tak sobie się śmieję. No dobra, i zostały nam na koniec extra linie. No to drapiemy sobie i mamy tak, mamy księżyc. Tu nie mamy księżyca, tutaj nie mamy, tutaj mamy jeden księżyc, tu nie mamy, tu nie mamy, tu też nie ma i tutaj na dole mamy jeden księżyc. Dobra, no to lecimy od początku. Tutaj zaczynamy sobie teraz popcornem. Też nie ma popcornu. Też nie ma popcornu. Dobra, może zdrapiemy sobie teraz po dwa symbole. <laughs> Będzie się coś działo. Sakwa i leżak. Teraz nam się pokazały. Tu nie mamy. Tu nie mamy. Tu nie mamy. Tu też nie. <laughs> O, jest leżak. Czekajcie, gdzie on był? A tu, dobra, bo patrzyłam w telefonie i tak. Leżak. Tylko jeden leżak, żadnej sakwy. Super. <laughs> No i mamy tutaj tęczy i kwiatuszka. No to szukamy. Tutaj nam się pojawił kwiatuszek. Tu mamy kwiatuszek. Tutaj jest póki co żadnej tęczy, tylko kwiatki. I na koniec też tylko kwiatuszek. Żadnej tęczy nie było. Dobra, to patrzymy sobie dalej. I mamy klucz i okularki. No i tak, tutaj nam się pojawił zarówno jeden, jak i drugi symbol. I tutaj też mamy okularki. Także coś już się zaczęło dziać. Tutaj nie mamy nic, tutaj mamy okularki. O, przepraszam, i była tęcza. Także dobra, <laughs> jedna była. Klucz i okularki.
Tu mamy okularki, tutaj nie mamy ani jednego z tych symboli. Tutaj mamy za to jeden i drugi. Tutaj mamy klucz i u góry mamy okulary. I tutaj mamy klucz i okularki. No dobra, to coś tam jest. Dalej mamy tak, parasol i dzwoneczek. Parasol i dzwoneczek. Tutaj mamy dzwonek. Tutaj jest parasol. Tutaj nie mamy, tutaj mamy dzwonek. I czy tutaj coś z tych rzeczy, co nas interesują? Nie, nie ma. <laughs> No dobra, to dalej patrzymy i mamy tak, lody i gwiazdę. I tak, gwiazdkę mamy, lody mamy, mamy gwiazdeczkę. O, i tu mamy gwiazdeczkę. Tutaj też mamy gwiazdeczkę. I tutaj mamy gwiazdeczkę i mamy też lody. No dobra. Czyli tutaj wszystko mamy podrapane, jeśli chodzi o lody i gwiazdeczkę. To ostatni symbol. Och, ostatni symbol to motyl. A czemu nie mogło być na przykład serducho? Albo cytryna, o. <laughs> Nie chcą dać tego, co jest potrzebne, tylko dają coś, czego nie ma. Tu mamy jeden motyl, jednego motyla i tu nie mamy nic. Także tym sposobem widać, że znowu mamy kolejną pustą zdrapkę. No pomimo najszczerszych chęci Dawida niestety nie udało się dzisiaj nic wygrać. Mamy różne literki kontrolne. Oj, no naprawdę, oj, bardzo śmieszne. Oj napisali. Bardzo śmieszne. Naprawdę. Także wszystkie zdrapki dzisiaj puste, niestety żadna nie wygrała. Ale żeby Dawid nam się tu nie załamał, żeby się nie przejmował, to zostawcie proszę na pocieszenie pod filmikiem łapeczki w górę dla Dawida i serduszka też w komentarzu, żeby mu nie było smutno, <laughs> że zdrapeczki, które dla mnie wybrał, wszystkie okazały się puste, bo ostatnio wygrane u niego nie szaleją, także <laughs> jeszcze tutaj u mnie, także proszę Was o te łapeczki w górę, jakiś fajny komentarz. Życzę Wam miłego weekendu, miłej soboty i widzimy się jutro też na niedzielę, zrobię dla Was odcineczek, także zapraszam. A tymczasem się z Wami żegnam. Buziaczki, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!